Hej, hej, witajcie moi drodzy w kolejnym moim filmie. E, dzisiaj przychodzę do Was e, z daily vlogiem, takie a la Get Ready With Me. Zabieram Was dzisiaj e, w podróż. Zamierzamy jechać z rodziną do Whitby. Whitby to jest taka, taki nadmorski kurort, bardzo, bardzo fajne miejsce. Znaczy taki mamy plan, a co z tego planu wyjdzie, to ciężko stwierdzić. Mam nadzieję, że pogoda dopisze, że będą normalnie plaże pootwierane i tak dalej. Także nie mogę nic do końca obiecać, ale postaram się tam docelowo pojechać i pokazać Wam to miejsce, bo jest naprawdę przepiękne. No, ja już jestem spakowana, dzieci też spakowałam. Zrobiłam dzisiaj taki, no, zupę dla dzieci, żeby miały. My też taką zupę sobie zjemy. No, wzięłam prowiant, także nie jedziemy na głodnego, a tam na miejscu sobie pewnie coś zamówimy, jeżeli będzie taka opcja, jakiś tam fish and chips i tak dalej. No, a później jak przyjedziemy, to chcemy zrobić urodzinki mojemu synowi. To znaczy, no nie będzie teraz takiegoś tam super party czy coś, ale na pewno będzie torcik i na pewno mm, będzie coś słodkiego, także myślę, że mój synek y, będzie zadowolony. No, dzieci są bardzo, bardzo uradowane, że mogą wyjść w końcu z tego mm, domu, a nie ciągle, wiecie, siedzieć w, w czterech ścianach. Gdyby nie podwóreczko, to by chyba człowiek zwariował. Tak, moi kochani. No, to by było jak na razie tyle i widzimy się za chwilę. Pa, pa! Zobaczcie, moi kochani, jesteśmy teraz w Whitby. Zatrzymaliśmy się tutaj na chwileczkę. Czekaj chwileczkę. Zatrzymaliśmy się tu na chwilkę, bo mała chciała mleko. Wszystkie parkingi tutaj niestety, jak widać, są zablokowane, zamknięte, nawet te płatne. Także nie wiem, czy nam się uda w ogóle tam dotrzeć. Jak nie, to jeszcze pojedziemy do Scarborough. E, może tam będzie. Patrzcie, jak tu jest ładnie. Patrzcie, jak tutaj jest ładnie. Tam jest takie duże molo, latarnie.
Budka z lodami. Jest super. Także moi drodzy, no, postaramy się jak najwięcej dzisiaj nagrać. Mam nadzieję, że nam się uda. Pogoda jest taka dzisiaj, powiem Wam, jest troszeczkę chłodno, ale mimo wszystko jest przyjemnie. Myślę, że za chwilę się wypogodzi. Jeszcze raz Wam pokazuję, jak tam jest. Także jedziemy teraz chyba do Scarborough. Także widzimy się, kochani, później. Aga? Dobra, dzieci, pakujemy się.
It's not a game, it's a rage thing.
Jesteśmy w Scarborough. Znaleźliśmy nawet parking. Nawet okazało się, że nie jest płatny parking, ale wszędzie, wszędzie jest, są płatne parkingi. Tutaj jest taka wielka skarpa. Patrzcie.
No i możemy się już wybrać do centrum Scarborough. Zobaczcie, tutaj jest morze, klify dookoła. Super, naprawdę przepięknie. Ja tutaj byłam z rodziną rok temu. To malutka miała wtedy jakoś tydzień. Byłam tydzień po porodzie. No, także w taką długą podróż ją zabraliśmy. Była też przepiękna pogoda, ale wtedy to tutaj tętniło życie. No a teraz przez ten koronawirus to są pustki. Jest tu pełno motocyklistów, łódki przeróżne, jachty i tak dalej. Także kochani, jest tu przepięknie. Dzieci oczywiście poszły po lody pierwsze co, czekoladowe. Normalnie to tutaj, tak jak mówię, tęs, tętni życie, ale teraz przez tego koronawirusa to jest po prostu pustka. O, synek mewę tutaj goni. No i sobie teraz wybrał loda, bubble gum. Ja tutaj byłam rok temu i była naprawdę piękna pogoda i to też był maj. Jakoś to było tydzień chyba po narodzinach malutkiej, a malutka się urodziła szóstego maja. Także teraz którego mamy? Końcówkę maja. Także <laughs> no, to było w tym miesiącu. A dzisiaj pogoda jest taka, no jest chłodno, ale nie jakoś tak bardzo. Tu jest przepięknie. Zaraz Wam tutaj pokażę. Łódeczki, stateczki, <laughs> jachciki. To jest takie miasteczko trochę portowe. Zaraz Wam pokażę. Patrzcie, jaki ładny jest. Tak to miasteczko wygląda dookoła. Jest mega. Warto się tutaj wybrać. My tutaj z chęcią przyjeżdżamy. Mieszanka narodowości. Także Zobaczcie. Tylko nieliczne budki z jedzeniem są otwarte. To dobrze, bo coś pewnie sobie przekąsimy. Ale normalnie to tu zawsze muzyka na full. Wiecie, różne tam restauracje. A teraz wszystko pozamykane praktycznie. Ale i tak jest fajnie, i tak jest fajnie. Ja to powiem Wam, tak nawet lubię wziąć sobie jakiś prowiant, jechać gdzieś do lasu. Ja nie muszę po restauracjach jeść. No ale jak, jak jest gdzieś jakiś takeaway, to można zahaczyć. Bardzo fajnie. Fajnie, Maksiu? A ty sobie wybrałeś czekoladowego? Okej. Patrzcie, jak tutaj jest ładnie. No ma swój klimat. Ma swój klimat to miasteczko. Ładne budyneczki. Przy okazji sobie zobaczycie, jakie tutaj budynki mają. Ale świeże powietrze.
Oskar.
Nie wolno tak. Pięknie tu jest, naprawdę. <laughs> Oskar się tu gania z dziadkami. <laughs> It's cool.
Down there.
Yeah.
Seagulls are taking them out.
Oskar, Oskar! Tata tutaj dzieciom pokazuje, jak łódeczki pracują, opowiada im wszystko. Dzieci zainteresowane. Tutaj takie, widzicie, takie skrzynie. Nie wiem, na co to jest. Czy na ryby, czy na co? Czy na jakieś owoce morza? Nie, to by było za duże kratki. Fajnie. Pięknie. Zobaczcie, jak to jest ładnie.
I tutaj teraz pokażę Wam yy, to miasteczko. O, tam dalej jest tak ładna plaża. Zaraz Wam pokażę tą plażę. Pełno mew tutaj chodzi. O, syn już zobaczył. <laughs> Zabawki różne. Patrzcie. Piłeczki. O, i mamy plażę. Jaki zadowolony Oskarek i Maksiu. Następnego ice creama, a tamtego jeszcze nie zjadłeś.
Oskar! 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 This way.
Why are we going back to the
Patrzcie. Patrzcie, jak wygląda tutaj ta plaża. Bardzo ładnie. Co malutka? Przejdziemy tam dalej trochę. Ale często tu policja jeździ. Pewnie sprawdzają, czy nie ma za dużo ludzi. Za dużego skupiska ludzi.
Oh, yeah, we go then we going.
Mega! Tysiąc razy lepiej niż siedzieć w domu. Tutaj choćby nie wiem, jak zimno było, to yy, pełno dzieci się kąpie. Na pewno ta woda jest teraz lodowata. Wow. Właśnie wróciliśmy z nadmorza. Było naprawdę ekstra. E, szkoda, że dłużej nie zostaliśmy, ale wiecie, no, mam jeszcze kilka rzeczy ważnych do zrobienia. No i przede wszystkim e, dzisiaj wyprawiamy takie małe urodzinki mojemu synowi, także będzie torcik. E, pojechali tylko po kilka rzeczy jeszcze do sklepu. I tak, wszyscy zgłodnieli. E, wszyscy e, odpoczęli na, na maksa. Ja nawet się w aucie przespałam, jejku, tak mi się dobrze spało przez tą godzinkę czasu. Naprawdę, obudziłam się jak nowonarodzona. Także, także tak. No myślę, że będzie więcej takich wypadów. Przynajmniej się będę starać. Tak. A może jeszcze Wam na koniec pokażę torcik, jaki miał mój syn dzisiaj. I to by było na tyle w sumie. Żegnam się z Wami dzisiaj i do kolejnego odcineczka. A w kolejnym odcinku najprawdopodobniej będę Wam pokazywać te wszystkie kosmetyki z Holland and Barrett, które zakupiłam wczoraj. Jest tego troszkę. No, a jeszcze w kolejnym filmie, kochani, to będę testować te kosmetyki. E, jeden bardzo, bardzo fajny krem widziałam tam właśnie z firmy doktor Organic, właśnie w tym Holland and Barrett, ze śluzu ślimaka. Dobry skład miał. Tak jak mówię, to są kremy naturalne, wszystko z naturalnych składników, bez żadnej chemii szkodliwej. Ale to w kolejnym odcinku. Także dzisiaj się już z Wami żegnam. E, życzę miłego popołudnia, wieczoru i widzimy się w kolejnym filmie. Oczywiście, jeśli spodobał Wam się ten filmik, to podlajkujcie, tak, zostawcie łapkę w górę. No i oczywiście, jeżeli jeszcze nie zasubskrybowaliście mojego kanału, to gorąco zachęcam, bo y, spośród tych wszystkich subskrybujących E, z czasem będę robiła takie rozdania bardzo fajnych rzeczy, kosmetyki, malowidła, może nawet ciuchy, czy jakieś tam kolczyki, biżuterię. Zobaczymy, zobaczymy. Myślę, że warto. Także gorąco zachęcam do subskrypcji mojego kanału. No, to trzymajcie się, kochani, pa pa!